Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was dwa różne squishy na walentynki. Po obejrzeniu odcinka dajcie mi znać, co Wam się dzisiaj bardziej podobało i czy wykorzystacie ten pomysł. No to zaczynamy. Najpierw zrobimy duże squishy z papieru. Na kartce papieru rysuję serce. Robię je tak, żeby jedna jego linia była prosta. Teraz składam kartkę wzdłuż tej linii i wycinam to w ten sposób. I mam dwa serca wycięte. Teraz układam je tak. Ok. I ozdobię je napisami. Używam białego markera Posca. Możecie także użyć zwykłego markera, kredki albo farbki. Kiedy farba wyschnie, zaklejam to taśmą klejącą. Kleję kawałki taśmy tak, żeby na siebie nachodziły. Ok. Teraz odcinam nadmiar taśmy wzdłuż tego papieru. I tak to teraz wygląda. No i teraz potrzebne będą kawałki papieru, takie paski. Mój ma około 3 cm. I zaklejam go też taśmą klejącą. Ok, obcinam końce taśmy, a te długie boki zostawiam z taśmą tak jak jest. Teraz nacinam taśmę pod kątem prostopadłym w ten sposób. Zaginam tą kartkę papieru tak w środku mniej więcej. I w ten sposób doklejam tą kartkę do jednego serca. Ok. I teraz przykleję drugie serce z drugiej strony.
Przygotowałam więcej pasków papieru i będę dalej to kleić, tak żeby powstał zamknięty kształt. Zostawię tylko mały otwór niezaklejony. Ok, tak to teraz wygląda. I teraz do środka trzeba coś dać. Możecie użyć jakiejś wełny, chusteczek, mogą być nawet torebki foliowe, pianka memory, co macie pod ręką. Upewnijcie się, że dacie dużo tego wypełnienia do środka, żeby squishy się fajnie zgniatało. No i teraz zamykam to, zaklejam dokładnie. I gotowe. Do drugiego pomysłu potrzebne będą takie gąbki do makijażu. Mam trzy w różnych kolorach i teraz rysuję na nich małe serduszka. Teraz to wycinam. I tak wygląda jedno serduszko. No i teraz powycinam resztę. Ok. Teraz na niektórych serduszkach zrobię napisy.
Myślę, że tyle wystarczy. I teraz potrzebna będzie torebka Ziploc. Przytnę ją trochę, żeby była trochę mniejsza. W ten sposób. I teraz zakleję taśmą klejącą ten bok, który odcięłam. I torebka jest naprawiona. I teraz zrobimy dekorację. Używam kartki papieru. Odrysuję na niej wymiar torebki. I obok odrysuję go jeszcze raz. I teraz wytnę takie dwa paski. Ok. Udekoruję teraz pasek napisem i serduszkami. Możecie to zrobić teraz albo potem, jak wolicie. I teraz używam dwustronnej taśmy klejącej do przyklejenia tego papieru do torebki. W ten sposób. I zaklejam z drugiej strony. I tutaj łączę, zaklejam zwykłą taśmą klejącą. Teraz to samo zrobię na dole torebki. Ok. I dorysuję jeszcze parę serduszek. Teraz wystarczy tylko włożyć nasze małe squishy do torebki i gotowe. Mamy taką paczuszkę z mini squishy. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie mi znać, co wolicie bardziej. To duże squishy czy tą torebeczkę. Do zobaczenia!